Cześć, tu Artur Owczarek. W tym odcinku chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób tworzyć sobie jakieś obiekty, jakieś beany z użyciem metod fabrykujących. Czym są metody fabrykujące, pokażę Ci na przykładzie. Stworzymy sobie kalendarz i będziemy chcieli uzyskać jakąś ładnie sformatowaną datę. Żeby coś takiego dostać, musimy najpierw stworzyć sobie Gregorian Calendar. Wywołujemy metodę getInstance. Ta metoda ma kilka wersji, nas interesuje ta. Nie mam jeszcze lokalizacji, a więc ją tworzymy. Tworzy ją się w taki sposób z metody, znaczy się z klasy local. Wywołujemy metodę statyczną getDefault i Shift Alt L robimy z tego zmienną. Dobra, czyli mamy już stworzony kalendarz. Teraz pasowałoby go jakoś sformatować. Żeby go sformatować, potrzebujemy instancji dateFormat, implementacji dateFormat. Możemy wykorzystać do tego na przykład simple date format, które też się tworzy przez metodę fabrykującą getInstance. I teraz z użyciem tego formatera i metody format, kalendarz jeszcze musimy mieć, sekunda, moment. O, stworzyłem już kalendarz. Z kalendarza pobieramy sobie czas, datę. Ok, mam nadzieję, że to jest dla Ciebie jasne. Upewnijmy się, że to działa. Prawy run as Java Application. No dobra, działa. Teraz będziemy chcieli coś takiego uzyskać, tylko że z użyciem Springa. Najpierw stworzymy sobie beana, który będzie stworzony z użyciem tej metody fabrykującej getDefault z klasy local. No i nadamy mu nazwę local. Podobnie zrobimy z kalendarzem, tylko tutaj będziemy mieli metodę fabrykującą, której dla odmiany podamy już jakiś argument tutaj, a tym argumentem będzie to ta nasza lokalizacja. Później stworzymy sobie instancję formatera, no i później już tutaj w tej funkcji main No, pobierzemy sobie tego formatera, pobierzemy sobie kalendarz i spróbujemy to tutaj sformatować. No dobra, w tym naszym projekcie, który tutaj mamy, to za wiele nie ma, są tylko zależności Mavenowe, ta klasa MainSpring, dlatego stworzymy sobie konfigurację kontekstu w tym Resources. Klikamy prawym, New Spring Bean Configuration File. Nazwiemy to na przykład context XML. Klikamy Next. Ważnym jest, żeby zaznaczyć tutaj beans. Finish. No i co? Pierwszą rzeczą, którą sobie stworzymy, jest ta lokalizacja. Tworzymy sobie beana. ID równa się wow, locale. No i teraz tak. Podajemy klasę, ale dodatkowo podajemy atrybut factory method. To jest metoda, która zostanie wywołana z tej klasy. Metoda statyczna, to jest bardzo, bardzo ważne. Get default się chyba nazywała. Zamykamy, nie potrzebujemy takiego czegoś. Zapisujemy, spoko. Czyli ten krok mamy już za sobą. Teraz wykonajmy ten krok, czyli no, stworzymy sobie instancję kalendarza w oparciu o metodę, statyczną metodę fabrykującą getInstance, której przekażemy jako argument no, referencję do tego naszego beana local, czyli jak to tam się po angielsku czyta. Nazwaliśmy to jakoś. Klasa, z której będziemy wywoływali tą metodę getInstance, to jest Gregorian Calendar. Podstawił nam się Java Util Gregorian Calendar. No i tutaj podajemy jeszcze factory method. Get instance. Ok, spoko, mamy coś takiego. Ale dodatkowo to już by nam zadziałało, gdybyśmy spróbowali sobie taki kalendarz pobrać, ale my chcemy, no bo ta metoda getInstance no ma kilka tutaj wersji. Jedno to jest bezparametrowe, czyli w tej chwili mamy taką sytuację, ale nas interesuje to. Dlatego co musimy zrobić? Musimy Podać argument konstruktora. No i tutaj podajemy referencję, nie wartość, tylko referencję do tego naszego beana local. W ten sposób zakończyliśmy pierwsze dwa etapy. Teraz jeszcze uzyskajmy instancję formattera w taki sam sposób, jak tutaj tą lokalizację uzyskaliśmy. Czyli z klasy SimpleDateFormat wywołujemy metodę getInstance. Ctrl spacją sobie pomagam. Factory method. I tutaj getInstance. OK, zamykam. No i w ten sposób stworzyłem sobie tego trzeciego beana. To, co mam tutaj, zakomentuję. Postaram się teraz uruchomić ten mój kontekst. No i powczytywać te wszystkie potrzebne beany. Co potrzebuję? Application context, który nazywam kontekst. Wczytuję plik XML z classpatha. Ten mój plik XML ma nazwę context XML. No i z tego kontekstu pobieram beany. Pierwszy bean to będzie kalendarz. No tutaj magii nie ma. Z kontekstu pobieram beana o danej nazwie. Od razu mówię, że ten bean ma jakąś tam klasę, żebym nie musiał rzutować. No i przypisuję go tutaj do zmiennej. Pobiorę sobie jeszcze teraz drugiego beana. Bean się nazywał formatter. A teraz dla odmiany pokażę Ci, jak to z rzutowaniem będzie się odbywało. Teraz rzutuję sobie to coś na date format.
O, w taki właśnie sposób. No i tą linijkę, wow, kopiuję i wklejam tutaj. I mam nadzieję, że nic po drodze nie popsułem. Uruchamiam. Fru. No i widzimy, że efekt mamy dokładnie taki sam. W tej lekcji miałeś okazję zobaczyć, w jaki sposób wywołuje się metody fabrykujące w Springu. Tutaj zwróć uwagę na jedną rzecz. To, co w beanie znajduje się w atrybucie class, to nie znaczy, że ten bean jest danej klasy. To znaczy, że dana klasa jest wykorzystywana do tworzenia beana. W tym przypadku z klasy no, locale, czy jakkolwiek to się czyta, wywołaliśmy metodę getDefault. Gdybyśmy tej factory method nie wywołali, znaczy nie podali tutaj, no to w tej akurat sytuacji Spring starałby się no, stworzyć obiekt tej klasy, ale no, to, co znajduje się w tym atrybucie, to nie jest takie jednoznaczne, że akurat ten bean jest z danej klasy. Jeśli chcemy w takiej metodzie fabrykującej podać jakieś parametry, to robimy to z użyciem tych tagów constructor arg. No i tutaj możemy robić wszystko to, co w normalnym konstruktorze. Możemy podawać referencje, możemy podawać wartości, możemy podawać indeksy, nazwy. No i to w zasadzie tyle.